Grzegorz Koczor, prezes i współwłaściciel spółki NoMonday. NoMonday to agencja marketingowa zajmująca się całym procesem komunikacji z klientem w mediach cyfrowych, wykorzystując w tym celu efektywne kanały i narzędzia od złożonych kampanii po serwisy www i aplikacje. Agencja wdrożyła liczne rozwiązania z obszaru reklamy i marketingu dla uznanych marek, takich jak Belweder Wodka, CCC, BP, Agora, Polski Komitet Olimpijski czy Mieszko. To dzięki aplikacji mobilnej stworzonej przez NoMonday kibice w całym kraju mogli na bieżąco śledzić wyniki polskich sportowców z igrzysk w Soczi i w Rio. W 2018 roku projekt agencji NoMonday został nagrodzony w konkursie Złota Strona Emitenta za platformę internetową agora.pl. Firma jest również sponsorem szermierczego klubu sportowego IKS Bushido Rybnik.
Z roku 2018 jesteśmy bardzo zadowoleni, bo z jednej strony utrzymaliśmy wzrost dynamiki rozwoju firmy przy utrzymaniu niezależności, czyli bez źródeł zewnętrznych, inwestorów i tak dalej, ale z takich namacalnych sukcesów potwierdzonych przez naszych klientów i ekspertów, to myślę, że warto pochwalić się dwoma statuetkami w prestiżowym konkursie za platformę internetową.